Hurra, jesteśmy w kinie! Zatrzymajcie się, stać! Pokażcie mi swoje bilety. Tak, oczywiście, Jack, wyjmij je. A, bilety, oto one, proszę.
Please.
Okej, wygląda na to, że wszystko jest w porządku. Możecie wejść. Bardzo dziękujemy. Film już leci, siadajcie szybko. Cóż za ekscytująca fabuła, świetnie. A przy okazji popcorn jest przepyszny. Tak, mnie też smakuje. No ten film to bomba. Czemu się tak bawię z tym popcornem? Mogę przecież zjeść wszystko od razu. No i koniec. Zawsze się tak spieszysz, Chelsea. Jack, masz prawie pełne wiadro. Wezmę troszkę. Co ty robisz? Zabieraj ręce. No i zobacz, rozsypałaś cały popcorn. Wszystko w porządku? Myślę, że już czas, żebyście stąd poszli. No dalej, wstawajcie. Pomogę wam. Od tego filmu nie można się oderwać. Hej, dokąd nas zabierasz? Widzę, że lubicie jeść, więc proponuję, żebyście wzięli udział w challenge'u. Nie mam pojęcia, co nas czeka. O, jakieś karty. Spójrzmy, co to. No to zaczynamy, muszę jeść powoli. A ja będę musiał jeść szybko, no to mi się podoba. U mnie złoty środek, no nieźle. Jakie dania nas czekają? Makaron, super! Wygląda pysznie. Nie mogę się doczekać, żeby go spróbować. Pozwólcie, że zacznę. Zobaczmy, co tu mamy. A, pałeczki! Chyba trzeba je rozpakować. Okej. Starannie, powoli. Bo dlaczego miałabym się spieszyć? Kurczę, to chyba trochę potrwa. Chyba już zacznę. Głupie pałeczki, nie można ich rozdzielić. O mało nie połamałem sobie zębów. Jesteś po prostu mięczakiem. Nie mogę to zrobić. To boli, uderzyłeś mnie prosto w czoło. Przepraszam, to było przypadkowo. Jak mam jeść jedną pałeczką? Postaram się nawinąć trochę makaronu. To był zły pomysł. Jakie piękne pałeczki.
Oh no!
Nawet Mary zacznie jeść, a ja wciąż jestem głodny. Dobra, mam tego dosyć. Jak dużo makaronu nawinęło się na pałeczki. Dlaczego nie wpadłem na to od razu? Dobre? Jest po prostu pyszne. To najlepsza rzecz, jaką kiedykolwiek jadłem. A jak tam Mary? Te pałeczki mnie fascynują.
Myślę, że nie powinniśmy się o nią martwić. Lepiej zjem swój makaron. Będę potrzebowała serwetki. Teraz można zaczynać. Zobaczymy, jak sobie poradzisz z pałeczkami. Po co je wyrzuciłaś? Nie potrzebuję ich, lepiej wezmę sztućce. Są łatwiejsze w użyciu, no to zaczynam. Kurczę, ten makaron ciągle spada. Widelec i nóż też się nie sprawdzają. Trzeba wymyślić coś innego. Mam pomysł. Zjem go tak po prostu. Jak na razie wszystko idzie mi świetnie. Jest pyszny. Udało się. Już nic nie mam. Dobrze się spisałaś, gratulacje. A jak tam Mary? O, makaron. Od dawna chciałam go spróbować. W końcu jest w moich ustach. Co za boski smak. Podkradnijmy jej porcję, ona i tak nic nie zauważy. Chcę się cieszyć każdym kęsem. Dziwne, gdzie się podział mój makaron? Widzieliście coś? Aj, to boli. Dobrze wam tak, następnym razem nie będziecie podkradać cudzego jedzenia. Ona ma rację. Nowa runda, wspaniale! Zobaczmy, co tu mamy. Znowu wolne tempo. Dobra, przyzwyczaiłam się. A mnie średnie tempo nie przeszkadza. A ja jestem całkiem zadowolona z szybkiego. Patrzcie, to pizza! Wow, jest na niej tyle sera! Niesamowite! Od razu zgłodniałem! Jestem podekscytowana. Dość gadania, bierzmy się do jedzenia. Jak zwykle jestem pierwsza. Pospiesz się, Mary! Zacznę od tego fragmentu, który spodobał mi się bardziej niż inny. Ach, jak pięknie ciągnie się ten ser. Chelsea, nie jestem gotowy, żeby czekać na nią wiecznie. Uważam, że ten plasterek jest za mały. Dwa będą w sam raz. Ale masz apetyt. Ta pizza jest przepyszna. Chyba ułożę wszystkie kawałki jeden na drugim i zjem je wszystkie naraz. Wyszła piętrowa kanapka z pizzy. Jack, co za tempo. Muszę się od ciebie wiele nauczyć. Brawo. Mógłbym jeść jeszcze szybciej, ale mam ochotę trochę rozciągnąć tę przyjemność. Teraz ty, Chelsea. Co mam robić? Wiem! Zamierzam zwinąć tę pizzę w roladę. Super pomysł! Teraz mogę ją zjeść w 2 sekundy. Coś poszło nie tak. Pizza utknęła mi w ustach. Nie martw się, pomogę ci.
Dzięki, nie było mowy, żebym ją ugryzła. Uratowałeś mnie. A teraz to, na co tak długo czekałam. Pizza jest już prawie w moich ustach. Dokąd ona uciekła? Ups, chyba spadła, już nic jej nie uratuje. Został mi tylko kawałek. To smutne, ale to lepsze niż nic. To wszystko, skończyłam. Zawsze masz pecha, Mary. Co to? Kaktusy? Są kłujące. Nie wiem, jak mamy je zjeść. Boję się, nie chciałbym mieć dziury w języku. Wygląda obrzydliwie. Nie wydaje mi się, żeby smakował dobrze, ale jestem gotowa, by wziąć się w garść i zacząć działać. Nie mam nic przeciwko temu. Powodzenia, Chelsea. Najpierw musimy sprawdzić, jak bardzo kłujący jest ten kaktus. Dajcie mi trochę czasu, zaraz się dowiem. Obawiam się, że będziemy musieli długo czekać. Do dzieła, Mary! Dobra, spróbuję. A, mój język! Jak to bardzo boli! Chelsea, spójrz na to! Nie poddam się tak łatwo. Zaraz rozprawię się z tym kaktusem. Czuję, że będzie gorąco. Masz rację, Jack, ale on sam o to prosił. Tak lepiej. Nie spodziewałem się tego po Mary. Boję się. Zabierzcie mnie stąd. Jesteś zbyt podatny na stres, Jack.
Wow!
Odegrałaś się na nim całkiem nieźle. Co tak hałasujecie? Co tam się dzieje? Nie przeszkadzaj sobie, Chelsea. W przeciwnym razie nigdy nie uda ci się skończyć. Oto stoimy twarzą w twarz. Jakie to gorzkie, ochyda!
Gross!
Aż strach sobie wyobrazić ten smak. Wkrótce sam się przekonasz. Możesz zaczynać, Jack. Niech Chelsea skończy pierwsza. No Chelsea, pospiesz się dalej.
Okay.
Wygląda na to, że nie ma wyjścia. Mój palec, to boli! O, chyba zdmuchnąłem igiełkę. Spróbuję jeszcze raz. Świetnie, to działa! Kaktus jest całkowicie czysty, teraz mogę go spróbować. Mary, miałaś rację, to wcale nie jest dobre. To jest obrzydliwe. Sprawia, że mam ochotę to wypluć i umyć język. Wiem, co masz na myśli. Zbliżam się do kaktusa. W końcu się spotkamy. O nie, to boli! Ukułam się w palec. Dużo czasu jej to zajmuje. Mam pomysł. Po prostu obetnę wszystkie igły nożyczkami. Spróbuję. Trzeba troszkę nad tym popracować, ale działa. No i proszę, znowu utknęliśmy tu na długo. Myślę, że lepiej użyć pensety. Pomogę ci, Chelsea. A ja proponuję maszynkę. To najszybszy sposób na cięcie igieł. Udało się, Chelsea, nie musisz dziękować. Została tylko jedna igła.
Gotowe. Mamy to. Można próbować. No dalej, Chelsea, wierzymy w ciebie. Dlaczego to zrobiłeś, Jack? Chciałem ci Wstać, dokąd idziesz? Wydaje mi się, że wyglądasz dość podejrzanie. Co masz pod kaskiem? Moim? Nic, nic tam nie ma. Sprawdźmy to. Zdejmij go natychmiast. Aaaa! No i co tam masz? Co? Nic nie mam. Kurczę, niepotrzebnie się tak wysiliłam. Przepraszam, zapraszam do środka. Oto nasza umywalka. Nie wiem, co się stało, ale nie działa. Nie mogę nawet się umyć. Nie ma problemu, naprawimy. Nie martw się. Jestem czysta, to znaczy czysty. Nie mam ze sobą nic zakazanego. Naprawię ten kran w mgnieniu oka. Potrzebuję tego ogromnego klucza. Jest już prawie gotowe. Odbiór. Mówiłam ci, że z nim trzeba twardo. Póki rozmawiasz przez telefon, dostarczy to maleństwo właścicielowi. Biegnij, mała myszko. Alex czeka na ciebie. A, jakie to straszne! Skąd tu się wzięły myszy? Trzeba oczyścić tę rurę. No prawie gotowe. Myszko, wróciłaś? Chyba Alex nie ciebie szukał. No i jak idzie gotowe? Chwileczkę. A, skąd tu się wzięła woda? Pomocy, co się dzieje? No teraz nie powinno tu być żadnych myszy. Jestem cała mokra. Przecież powinieneś wiedzieć, jak poradzić sobie z rurami. A, to mysz! Jaka mysz? Chyba muszę już iść, mam całą masę roboty. Wiedziałam, że tu się dzieje coś podejrzanego. Czekaj. Cześć. Wstać, kim jesteś? Nie martw się, tylko przyniosłam jedzenie. Sprawdzimy to. O, no rzeczywiście burgery. I kurczak z KFC. Uwielbiam to. Co tam jeszcze masz? Nie otwieraj. Po co się wysilać? Lepiej weź kubełek z KFC. Smacznego. A ja pójdę nakarmić więźnia. Cześć, Alex. Przyprowadziłam ci twojego przyjaciela, spójrz. Przyjaciela? Co? Nigdy wcześniej nie widziałem tego królika. To nie jest mój Billy. Wszystko ci się pomieszało. Wreszcie jakiś fajny obiad. Stop! Dlaczego tu jest królicze futro? Zaraz zajmę się tym kucharzem.
Tak właśnie myślałam. Czy przestaniesz mnie ciągle okłamywać? O czym ty w ogóle mówisz? Mam tu tylko jedzenie. Zaraz się o tym przekonamy. Proponuję zagrać w grę. Zgadnij, gdzie są burgery. Co ty robisz? Gdzie jest królik? Zaraz sobie przypomnę. Wiem, jest tutaj. Nie ma? Więc tutaj. Kurczę, to tylko burgery. Więc musi być tutaj. No nie wierzę. Przed chwilą widziałam go w twoich rękach. Chyba coś ci się pomyliło. W ogóle nie jestem tu doceniana, więc już sobie pójdę. Daj mi tego burgera. Z tych nerwów muszę coś przekąsić. Och, udało się. Brawo, króliczku. Nie sądziłam, że będziesz tak spokojnie siedział pod moją czapką kucharską. No ile można stać? Kim jesteś? Przypominasz mi Milę. Myślę, że jesteście do siebie bardzo podobni. Kim ona jest? Przyszedłem tu, żeby pomalować ściany. Zobacz. Farba już odpada, trzeba to naprawić. No rzeczywiście. A co masz w wiadrze? Może to wcale nie jest farba. Możesz się o tym sama przekonać, to farba. Dobra. A teraz pokaż mi wałek. O nie, chyba wpadłam. A, jak to boli! Ktoś mnie ugryzł. Co to było? Teraz naprawdę boli mnie kciuk. Zaraz ci dam popalić. Najpierw mnie złap. Z łatwością. A! I tak cię dorwę. O, jak dobrze się troszeczkę pogimnastykować. Raz, dwa, trzy, cztery. Dziwne, coś mnie łaskocze. Pomocy! Pomocy! Alex, co się z tobą dzieje? Skąd w więzieniu wziął się ten futrzany chomik? To przecież twój Billy. Co? Nie, to nie jest mój Billy. Dam ci nauczkę. Patrz, co tam leci. Stój! I tak uciekła. Obiecuję, że cię złapię, Mila. Ale ubaw, Hulk biega za dziewczyną. Bardzo zabawne. Daj mi tego chomika. I siedź cicho. Teraz mam własne zwierzątko. Nazwę go Chrupek. Mam nadzieję, że zostaniemy przyjaciółmi. Mój słodki.
No cześć! Stój! Zabrania się wprowadzania zwierząt. Ale to tylko małpka. Ona pomaga mi robić sztuczki. Lubisz magiczne sztuczki? Umiem robić wiele fajnych rzeczy. Nie, nie chcemy tu żadnych wariatów. Do widzenia. Mylisz się. Zaraz pokażę ci, na co mnie stać. Po spojrzeniu na ten amulet zasypiasz. Raz, dwa, trzy. Zadziałało. No to idziemy. Brawo! Alex, patrz, przyprowadziłam Billy'ego. To znowu nie on. Ale może się przydać. Ma klucze do mojej celi. Zgadza się, mogę cię wypuścić. Otwieraj szybko. Gotowe. Hurra, jestem wolny. Wszystko dzięki tej małpce. Ma na imię Chichi. Chwileczkę, muszę się przebrać. Nie patrzę. Gotowe. Myślę, że Chichi wygląda trochę jak ja. Jeśli on tu zostanie, będę mógł uciec w spokoju. Nikt pewnie nawet nie zauważy. Ale fajny pomysł.
Come on! Okay.
Nikogo nie ma. No to wiejemy. Cicho. Kurczę, co ja zrobiłem? Spadajmy stąd. Co się dzieje? Co to za hałas? Okej. Gdzie jest Alex? Co tu się stało? To straszne! Ten magik zamienił go w małpę! Witaj, mój mały Billy! Tak się za tobą stęskniłem. Tak bardzo cię kocham. Kurczę, mam tylko jednego lizaka. W ogóle mi się to nie podoba. Ja mam o wiele więcej szczęścia. Super! Alex, spójrz tylko na moją porcję. Twoja wypada przy niej blado.
Oh no!
Wow, nie wierzę! Nigdy nie widziałem tylu lizaków. Zacznijmy od małej porcji. Nie mam nic przeciwko. Trzeba tylko zdjąć opakowanie. Jak dotąd nie radzisz sobie zbyt dobrze z tym zadaniem. Nie zamierzam się poddawać. Przestańcie się śmiać. O nie, złamałam czupa czupsa. Nie sądziłam, że to w ogóle możliwe. Najważniejsze, żeby lizak był cały. Nie potrzebuję niczego więcej. Jakie to pyszne. Super. Jak szybko skończyłaś. Teraz Alex. Ekstra, w końcu coś przekąszę. Zobaczcie, jak łatwo mogę zdjąć opakowanie. Wow, muszę się od ciebie wiele nauczyć. Dobra, nie będę się bawił z tymi lizakami. Chcę je zjeść wszystkie naraz.
Co zamierzasz zrobić, Alex? Nie bójcie się, chcę tylko je zmiażdżyć. Patrzcie, to działa. Niewiele już zostało. Świetnie, jaki jestem silny. Wystarczy, Alex, to straszne. No dobra, skończyłem. Teraz trzeba wsypać to do miski. Wow, jak tego dużo. Wpadłeś na naprawdę fajny pomysł. Będę potrzebował jednego całego lizaka. Zostawiłem go nie bez powodu. Teraz można go zanurzyć w pokruszonych lizakach i zjeść. To bardzo wygodne. Szkoda, że tak szybko się skończył. Będę musiał wsypać te okruchy prosto do buzi. To też jest fajne. Jakie to pyszne. Nie mam ochoty się zatrzymywać. Połowę wysypałeś dookoła siebie. Mila, teraz ty. Będę potrzebowała odkurzacza. Wyłącz go szybko! Ups, przepraszam, niechcący skierowałam go w twoją stronę. Potrzebuję go do zdejmowania opakowań. Fajny pomysł. Mnie też się podoba. Teraz mogę bez przeszkód jeść lizaki. Jak to wszystko mieści ci się w ustach? Niewiarygodne.
Hey!
Obawiam się, że to się źle skończy. What? Oj, chyba miałeś rację, Alex. Lizaki utknęły. Nie mogę nic zrobić. W porządku, pomożemy ci. Trzymaj się mocno. Ostrożnie, to mnie boli. Co to ma być? To przecież szczęka Mili. To straszne. Nie szkodzi, już ją włożyłam z powrotem. Co to niby jest? Nie mogę zrozumieć. Wygląda jak ziarno kukurydzy. Chyba masz rację. Ja mam kilka takich. Nie pachną. Nadal nie rozumiecie, z tych ziaren robi się popcorn. Ale ja nie umiem. Trzeba coś wymyślić. Wiem! A gdyby tak po prostu je przegryźć? To nie działa, jest za twarde. Muszę się jeszcze nad tym zastanowić. Wiem, co robić. Pomoże mi prostownica do włosów. Myślę, że jest wystarczająco mocna, żeby przygotować jedno ziarno. I jak działa? Jakoś długo to trwa. Alex, zagrajmy w coś. Albo się zdrzemnę. Julie ma rację, to długi proces. Wow, jednak się udało, świetnie! Spójrzcie, jakie to fajne. Brawo, wierzyliśmy w ciebie, Mila. Mam nadzieję, że nie czekałam na próżno. Tak, to jest bardzo dobre. Teraz ty, Alex. Do przygotowania całej partii potrzebuję czegoś poważniejszego niż prostownica do włosów. Myślę, że żelazko wystarczy. Nie jestem pewna, czy to zadziała. My też wątpiliśmy w twoją prostownicę.
Udało mi się! To było bardzo szybkie. Zaskoczyłeś nas. O nie, poparzyłem sobie rękę! Jak gorąco! Czasami jesteś taki niezdarny. Mam nadzieję, że popcorn pomoże mi zapomnieć o kłopotach. Niesamowite, wyszedł naprawdę smaczny. Jak mam zrobić tak dużą porcję? Mam pomysł. Co to jest? Maszyna do robienia popcornu. Naprawdę nigdy takiej nie widziałeś? Pokażę ci, jak z niej korzystać. Po pierwsze, wystarczy wsypać ziarna.
Wow!
Właśnie tak. Wystarczy. Spójrzcie, to działa! Mój popcorn jest gotowy. To niesamowite! Prawdziwy cud techniki! Myślę, że można dodać więcej ziaren. Wyszła za mała porcja. No, teraz to całkiem inna sprawa. Tak mi się podoba o wiele bardziej. Super, mamy popcorn na całym stole. Zostało jeszcze trochę ziaren, wykorzystam je wszystkie. Twoja maszyna chyba wymknęła się spod kontroli. To nawet lepiej. Czy to prawdziwy rak? Wygląda przerażająco. Boję się go nawet dotknąć. Straszne. Przynajmniej masz tylko jednego. Spójrz na mój talerz. Myślę jednak, że nie musimy się bać. Te raki wcale nie są niebezpieczne. Nie byłbym tego taki pewien. Nie mogę sobie wyobrazić, jak poradzę sobie z tą ogromną porcją. Wolałbym, żeby Mila zaczęła. No dzięki, Alex. Jesteś prawdziwym przyjacielem, wiesz, jak wspierać w trudnych chwilach. Nie wydaje mi się, żeby to było paskudne, jak myślałam. Serio? Tak, podoba mi się ich smak. Jestem gotowa zjeść je w całości. Pyszne! Nie spodziewałam się, że mi tak posmakują. Szczerze mówiąc, ja też jestem trochę zaskoczony. Było pyszne. Mila, po takim posiłku przydałoby ci się umyć zęby. Ups, niezręcznie wyszło. Nie martw się, takie rzeczy się zdarzają. Mam nadzieję, że poradzę sobie z moją porcją tak szybko jak ty. Dobrze, zacznijmy od czegoś małego. Postaram się wziąć przynajmniej jeden kęs. Dziwne, wydawało mi się, że rak się rusza. Lepiej wezmę innego. Dobrze, że mam w czym wybierać. Ale najpierw pozbędę się wszystkiego, co zbędne. Julie, nie poznaję cię, co ty wyprawiasz? To nic takiego, musiałam tylko oczyścić raki. To nie jest usprawiedliwienie, zobacz, co nam zrobiłaś. Przepraszam, nie chciałam. Dobra, jedz już. Mila miała rację, to naprawdę jest pyszne.
Wow!
Szkoda, że nie dostałam największej porcji. Chętnie bym jeszcze zjadła. Kurczę, znowu zgłodniałam. Super. Niestety Mila nic już nam nie zostało. Teraz przyszła kolej na Alexa.
Napatrzyłem się na was, teraz ja też chcę spróbować. Super, naprawdę pyszne. No to może nas poczęstujesz? Nie ma mowy, już zjadłyście swoje porcje. No daj nam chociaż po jednym raku. Przestańcie, powiedziałem nie. Nie przeszkadzajcie mi w cieszeniu się nimi. Pyszności. Naprawdę jesteśmy głodne, poczęstuj nas, błagamy cię. Myślę, że to wam w zupełności wystarczy. Bardzo zabawne, chciwus. Zapamiętamy to sobie. Dajcie spokój, nie denerwujcie się. Ja tylko żartowałem. O nie, tu jest żywy rak! Boję się. Jak się tu znalazłeś? Ej, nic ci nie jest? Pomocy! Ugryzł mnie w palec! Zróbcie coś! Nie rzucaj nim we mnie! Jak to boli! Życie dało ci dobrą lekcję.